Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony jakubix5, zapraszam was na pierwszy odcinek serii Ultimate Team. Jak widzimy, dopiero co utworzyłem drużynę, właśnie skład to mamy taki, a nie inny niestety. Wiem, rozumiem, dobrze. Jaką mamy formację w ogóle? Wiecie co, ja ustawię sobie taką formację, jaką lubię najbardziej. O, tą formacją jest 4-3, nie, gdzie to jest? 4-5-1, nie. O, właśnie. Tylko że teraz wszystkich mamy nie pod tą formację. No cóż, na razie zobaczymy, gdzie mamy największe zgranie. 4-2-2-2. Ale nie, ja chcę, żeby menadżer być może był. Tu mamy jeszcze lepsze zgranie. Tu jakie mamy zgranie? Dobra. Ja myślę, że no wybierzemy zgranie takie, żeby póki co było jak najlepsze, bo teraz to na tym mi zależy, a później to na pewno zmienimy formację, bo ja chcę grać po 4-3-3. O, tam, tutaj. To było 4-4-2 właśnie. Ta formacja, okej. No zostawiłem tak jak było. Zadania menadżera. Wykonam je oczywiście poza odcinkiem i później odpakuję sobie tą paczkę. A zobaczymy, może coś, jakaś ciekawa paczka i może będę dużo grał, żeby... Wow, doba. 35 tysięcy monet. Wow. A ta paczka? Najlepsza paczka teraz... Najlepsza paczka teraz jeszcze lepsza. Zawiera... No tak, cóż, wyjątkowe same karty. No dobra, myślę, że dziś sobie rozegramy jedno spotkanie sezonów online. Zagraj 10 spotkań. Aha, wiem. No, zobaczymy zaraz. Mam nadzieję, że te monety po prostu powędrują na moje konto. Dobra, niech się nam wyszuka przeciwnik. Ja się z wami żegnam, pokażę wam tylko jego skład, a później od razu zapraszam was na skrót. Jak widzimy, nasz przeciwnik ma o wiele lepszy skład od nas, ale myślę, że możemy go pokonać, jeżeli dobrze zagramy, chociaż ma zgranie bez porównania lepsze, no i ma jednego srebrnego piłkarza. Dobra, zapraszam was na skrót tego spotkania.
Dobra wrzutka w pole karne i wybijamy. Szczęścia tu trochę mieliśmy. Jeszcze okazja, uwaga! Brawo, bramkarz. Osman. Smith broni, brawo! I jeszcze poprawka niestety. Przegrywamy 1-0. No ja to czułem, że jeden z zawodników mojego przeciwnika w końcu tą bramkę mi trafi, bo strzeli bramkę, przepraszam, no bo po prostu no gramy słabiej. Mam nadzieję, że to się jeszcze może zmienić. Rokasz. No ale no, takie błędy w obronie to się nie powinny nam zdarzać, no właśnie. Hajs 2-0. Uwaga, Stewart! W pole karne broni kapitalnie. Bramkarz. Ciężko jest rozegrać to pierwsze spotkanie Ultimate Team, bo no po prostu jest ciężko. Widzimy do przerwy, jaki widnieje wynik, niestety. No przegrywamy i to... Jeszcze. Dobra wrzutka w pole karne! 3-0. Osman. I uwaga! Broni bramkarz, będzie gol, tak jest! W końcu mamy swoją pierwszą bramkę w Ultimate Team. No cóż, przegrywamy ten mecz 3-1, ale ja nie tylko chcę tu widzieć negatywy, bo strzeliliśmy tą jedną bramkę i zagraliśmy nasz pierwszy mecz w Ultimate Team tą drużyną, więc naprawdę, no, myślę, że było dosyć dobrze. Nie dostaliśmy chociaż lania, chociaż się na lanie zanosiło. Jeszcze chcę tylko, żebyśmy zobaczyli tą bramkę. No, <laughs> trochę szczęśliwie, ale w sumie zasłużyliśmy na tą bramkę, bo mieliśmy sytuację trochę. Niestety przegraliśmy pierwszy mecz i na razie nie kwalifikujemy się do niczego wręcz. 0 punktów. Wczytuję Ultimate Team, no tak. Nie wiem, czemu się pół godziny wczytuję. Dobra, ścina i poczekam, aż się wczyta. No cześć, witajcie po tej ścinie, bo naprawdę dosyć długo mi się ładowało. Nie wiem czemu. Brak połączenia z EA Sports Football Club, ojejku. A nie wiem, a to jest mało ważne raczej. Więc tak, chyba będziemy już kończyć, tylko jeszcze chcę zobaczyć. Albo już dobra, nie będę was zanudzał. Dobra, ja się z wami żegnam. Myślę, że fajnie, że zobaczyliście mój skład i ogólnie mnie w akcji w Ultimate Team. No i mam nadzieję, że następne odcinki już uda się w końcu wygrać, bo tutaj nie było za dobrze. No dobra, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.